Słuchajcie, w ekspresowym tempie przesiedliśmy się z busa z Tatwan do Van i szybko z Van jedziemy na 10 minut jedziemy na granicę z Iranem, także nawet nie jesteśmy w stanie zwiedzić tutaj nic.
10 minut idziemy dalej na granicę.
Wygląda jak każde tureckie miasto, większe, głośno, wszyscy pyszczą, nikt nie rozumie, nikt nie umie po angielsku.
Większe miasto, głośno, ze światełkami.
Bo dogadaliśmy się, co ciekawe, po rusku się dogadaliśmy z panem.
Skąd jesteście? Polonia. No to chyba normalne.
Więc tutaj, jak chcecie, to po rosyjsku prędzej. Tłumacz nic nie dał.
Dalej.
Okay, this is the driver. What's your name? Niazi. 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 O, jedziemy z nim do border from Iran, border to Iran, na granicę z Iranem, a później będziemy szukać następnego busika do Tabriz.
Na granicę. Żeby jechać do Tabriz. Dzień dobry kochani, Turcja za nami, więc dzisiaj parę słów o tym, co było i jak nam fantastycznie było w Iranie. Po szalonej jeździe małym busikiem po stronie tureckiej w kierunku Iranu w godzinach wieczornych przekroczaliśmy granicę. To był nowy rok. Na samej granicy turecko-irańskiej spędziliśmy chyba z 2 godziny i dzięki naszym paszportom urzędnik irański nie mógł nas odpowiednio zaewidencjonować. Więc uzbierała się za nami całkiem spora kolejka oczekujących, ale w końcu udało się i z sukcesem przeszliśmy na irańską stronę mocy, gdzie poznani przez nas w busie w drodze do granicy młodzi ludzie z Armenii pomogli nam wymienić walutę, pomogli nam zorganizować transport do następnego miasta już po stronie irańskiej, pomogli nam po prostu, no ogólnie, żebyśmy tam jakoś się na tej granicy odnaleźli. Granicy właśnie do Tebriz, czyli 250 km taksówką w godzinach nocnych za 15 dolarów. Bardzo dobra chyba cena.
Niektórzy mówili, że przepłaciliśmy.
No, <laughs> może tak, może nie. Następnie w Tebriz udało nam się następnego dnia złapać pociąg.
Słuchajcie, pakujemy się do pociągu właśnie do Teheranu. Zobaczcie, jak tutaj fajnie, jaka posadzka.
Ładna posadzka.
Zobaczcie, super. Także
I nasz rydwan numer 5.
nasz rydwan numer 5. Także spokojnie. Mamy.
I z pociągiem z Tebryz do Teheranu, 12 godzin jazdy, w bardzo fajnych warunkach. To był przedział czteroosobowy, z kawą, z herbatą, z takim Z posiłkiem.
Posiłkiem.
Też nie były to jakieś oszałamiające pieniądze, bo to było 13 dolarów za osobę, więc no, tak jak czytaliśmy, transport, bardzo dogodne ceny. A teraz tak, Teheran. Znaczy generalnie Teheran to ogromna, tętniąca życiem aglomeracja, to 15 milionów mieszkańców. To, co nam się udało zobaczyć, to wieża telewizyjna Mild Tower, wysoka, 435 metrów. Bardzo wysoki budynek, szósta wieża w świecie i 24. miejsce, jeśli chodzi o najwyższe budynki w świecie.
Słuchajcie, zobaczcie, gdzie byście nie patrzyli, wszędzie autostrady wokół Teheranu, ale zobaczcie, wszystko stoi w korkach. No stop. Niestety, tak tu wygląda całe życie.
To się nazywa Busy Road.
Tak jest, zobaczcie, wszystko stoi. Albo się porusza bardzo powoli.
دو طبقه مابقیش با پله برقی تشریف ببرید. برای مادرای عزیز خودم هم اونجا آسانسور جدا هست براتون که بتونید که با پله برقی نمی‌تونید با آسانسور برید.
Ale zatyka uszy.
دو طبقه از
دو طبقهش با پله برقی یا آسانسور؟
آره، مادر اینا.
Wieża Wolności, gdzie by się dostać do tej wieży Wolności, musieliśmy przekroczyć drogę w jedną stronę, tak, Przekroczenie tego było po prostu, no, niezłym wyczynem.
5 albo 6 pasów na rondzie. W jedną i w drugą. Przy pełnym ruchu samochodowym. Nie ma pasów, nie ma nic, po prostu przebiegacie między samochodami.
Tak, i nikt nie zwraca uwagi, że idzie pieszy, tylko jeszcze trąby mu przyspieszają. No. A tutaj mamy Uniwersytet Sharif.
Sharif, yes.
Sharif.
Is big university in Iran.
Zimno jest, trzeba się ogrzać. Jak to zrobić? A no tak. A gdzieś tu chyba jest jakaś ta butla. A teraz jesteśmy w pięknej części z materiałami. Baśka, to coś dla ciebie. Oj, miałabyś tu używanie. Są przepiękne.
Jesteśmy na wzgórzu Darband. Jest tu dużo fajnych knajpek, dobrego jedzonka, dużo fajnych ludzi. I taka oto możliwość w knajpce. Siadasz, zostawiasz buty na zewnątrz, a tu jest ciepełko, masz grzane stópki. Świetna rzecz, prawda, Tomaszu? I czekamy na herbatkę. A tutaj, moi drodzy, 200 lat temu przetrzymywano. To były pomieszczenia dla wielbłądów. Ładne miały sufit, no nie? Byliśmy też w przesympatycznej takiej wiosce o nazwie Darband. To wioska, która została wchłonięta przez Teheran. Z krętymi uliczkami, z restauracjami,
Słuchajcie, zobaczcie, wszystko wykute w skale. Powyżej jest ta kolejka, która jeździ. Wszystko w skałach zrobione. No niesamowite.
Hotelami, które są wykute w skale, wodospady, a sama droga, która pięła się w górę, prowadziła wzdłuż rzeki, więc bardzo przyjemnie. Fajne miejsce też ze względu na restauracyjki, to tam udało nam się wypić przepyszną herbatę.
میشه
Cukier z szafranem.
اوکی؟ سارا اگر با من اینجوری صحبت بکنی من خوشم میاد.
Pychota.
W związku z tym, że było zimno, to siedząc na dywanie i pijąc herbatkę, za stoliczek służyło takie, nie wiem, pudełeczko, które było okryte grubym kocykiem, a pod ten kocyk wsuwało się stópki i tam było ogrzewanie. Co jeszcze pięknego udało nam się zobaczyć? Pałac Kwiatów. Jest to jeden z najstarszych zabytków, gdzie znajdują się różne ekspozycje. Tam było oczywiście malarstwo, rzeźba, przepiękne zastawy, meble, żerandole, ale też bardzo piękne ogrody na zewnątrz. No i mozaiki, bo to chyba z tego też Iran słynie.
No zresztą można powiedzieć, że sam pałac jest określany jako architektoniczna perełka Bliskiego Wschodu.
Dokładnie. Widzieliśmy również Muzeum Teheranu. Sympatyczne, ładne, ale raczej ubogie, jeżeli chodzi o eksponaty. I było też przepiękne Muzeum Samochodów.
Piękne pojedyncze egzemplarze, które na przykład pojedyncze, które wyprodukowano na świecie. Stare samochody gdzieś tam szejków, no i nowoczesne samochody od też szejka, który gdzieś tam opancerzonymi jeździł i tak dalej. No warto zobaczyć, nie da się tego opowiedzieć, nawet zdjęcia nie oddają tego przepychu tych samochodów.